Cześć, tu Monika Barry. Dziś chcę poruszyć temat, który często przesądza o sukcesie albo o porażce firmy. Ustalanie cen. Wielu przedsiębiorców podchodzi do tego na czuja. Tak mi się wydaje, konkurencja ma tyle, więc zrobię taniej, jakoś to się ułoży. Brzmi znajomo? Niestety to prosta droga do problemów. Dlaczego tak się dzieje? Bo łatwiej i szybciej jest pójść na skróty. Policzmy szczerze, komu chce się godzinami rozpisywać koszty, kiedy klienci już czekają. Więc ceny ustalone są na oko. Dla jednych to kwestia wygody, dla innych lęk przed konfrontacją z prawdziwymi liczbami. I tak rodzi się iluzja, że liczy się tylko sprzedaż. Tyle, że sprzedaż nie zawsze oznacza zysk. W praktyce wygląda to tak. Możesz mieć pełen kalendarz, obsługiwać klientów jeden po drugim i dalej nie starcza Ci na czynsz, rachunki czy własną pensję. Tego właśnie doświadczyło już wiele firm w Irlandii. Dane pokazują, że 21% przedsiębiorców przyznaje, iż nie ma płynności finansowej, aby się rozwijać. A według PwC w pierwszej połowie 2023 roku liczba upadłości wzrosła aż o 54%. Co więcej, ponad 80% biznesów, które bankrutują, wskazuje problemy z cashflow jako główną przyczynę. Źródło tych kłopotów jest proste. Brak kontroli nad kosztami i marżą. Bo jeśli ustalasz ceny tylko po to, by być tańszym od konkurencji, to w praktyce sam podstawiasz sobie nogę. Twoje wydatki, czynsz, podatki, wynagrodzenia nie maleją tylko dlatego, że chcesz przyciągnąć klienta niższą stawką. A gdy marża jest zbyt niska, to nie ma mowy o inwestycjach. Wtedy konkurencja bardzo szybko cię wyprzedzi. Czy też o zabezpieczeniu na przyszłość, czy spokojnym rozwoju. Jak to naprawić? Zacznij od policzenia wszystkich kosztów, materiałów, Twojego czasu, administracji, podatków. Dopiero wtedy możesz świadomie ustalić cenę, która naprawdę się spina. Kolejny krok to pokazanie klientowi wartości, bo ludzie nie kupują samej ceny, tylko to, co za nią dostają. Pokaż więc, co w Twojej usłudze czy produkcie wyróżnia Cię na tle konkurencji. A potem Traktuj ceny jak strategię, a nie decyzję raz na zawsze. Testuj je, obserwuj reakcje klientów. Podnoś tam, gdzie rynek to przyjmie. Czasem wystarczy drobna korekta w najlepiej sprzedającym się produkcie czy usłudze, by całkowicie poprawić rentowność firmy. Także podsumowując, zgadywanie nie działa. Liczby dają przewagę. Liczby mówią, jaka jest prawda. To dzięki nim możesz podnieść marżę, odzyskać kontrolę nad cashflow i wreszcie zobaczyć prawdziwe zyski, a nie tylko sprzedaż. Bo biznes to nie gra w zgadywanie, ale świadome decyzje, które budują Twoją przyszłość. Jeśli ten temat Cię interesuje, zasubskrybuj proszę mój kanał. Znajdziesz tu więcej praktycznych wskazówek, jak prowadzić biznes mądrze i z zyskiem. A jeśli chcesz poczytać więcej o tym, jak pomagam przedsiębiorcom, zapraszam na moją stronę www.monikabary.ie i do zobaczenia w następnym wideo. Pozdrawiam.